Prezydent Leszna Łukasz Borowiak podpisał porozumienie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu, dzięki któremu miasto przystąpiło do rządowego programu Czyste Powietrze. Mieszkańcy Leszna, którzy chcą złożyć wnioski o wymianę pieców, termomodernizację czy założenie paneli fotowoltaicznych, otrzymają pomoc od samorządu. Do zadań samorządu należeć będzie udzielanie informacji na temat programu, wspieranie mieszkańców na etapie przygotowania wniosku, zapewnienie stanowisk z dostępem do internetu, przy których można wniosek wypełnić, przyjmowanie wniosków i przekazanie ich do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, a także pomoc w rozliczeniu. Jak informuje fundusz, podobne porozumienia podpisała już ponad połowa gmin w Wielkopolsce. Rządowy program Czyste Powietrze zaplanowany jest na lata 2018-2029, a jego pula to 63 miliardy na dotacje i 40 miliardów na kredyty. Celem programu jest poprawa jakości powietrza i zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych.